Cześć, tutaj Adam Hreszczyk i pewnie spytacie, co mi się znowu nie podoba. Otóż y, mi się podoba wszystko, a <laughs> problem w tym, że Januszowi Kubickiemu, to znaczy jego ludziom, ale to on ich zatrudnia, więc można mówić, że to jemu, także im nie podoba się to przejście dla, przejście dla pieszych. Bo jest tak, <laughs> że w nowej strategii, dzień dobry, w nowej strategii, dzień dobry, w nowej strategii komunikacji, znaczy nie, to właśnie nie jest ta strategia, bo strategia zakłada promowanie alternatywnych źródeł transportu, ale niedawno zapłacili ponad trzydzieści milionów za coś takiego, co się nazywa inteligentny system transportowy i ten inteligentny system zakłada przyspieszenie ruchu samochodowego na kilku ulicach. Więc w związku z tym, żeby przyspieszyć ten ruch, to wpadli na pomysł, żeby zlikwidować to przejście, no bo przecież wtedy samochody nie będą musiały się zatrzymywać i będą jechać, jechać szybciej. No, piesi, <laughs> piesi na tym stracą, ale ogólnie, yy, ogólnie wszyscy na tym stracą, ale samochody będą jechać szybciej, więc yy, przyspieszenie ich ruchu o dziesięć procent zostanie spełnione i na to Janusz Kubicki wydał ponad trzydzieści milionów złotych, co pewnie wszyscy jego radni razem z nim uznają za bardzo dobrą inicjatywę i w ogóle czemu ja się czepiam, sam nie wiem, przecież jest tak pięknie i po co komu to przejście dla pieszych, niech ludzie jeżdżą samochodami. Najlepiej limuzynami z szoferami, tak jak pan prezydent. Dzięki za uwagę.